Znalezienie Pana Jezusa w świątyni. Także w tę pierwszą sobotę miesiąca stajemy przed Tobą, Maryjo, by odpowiedzieć na wołanie Twojego niepokalanego serca. Wołanie z głębi Twej matczynej troski, by nas, swoje biedne dzieci, uratować przed zagładą, którą przygotowujemy sobie własnymi rękami. Powtarzamy słowa jednej z fatimskich pieśni. Przychodzisz do nas, Maryjo, z Twoim fatimskim wezwaniem. Nawróćcie się, pokutujcie i odmawiajcie różaniec. Ty widzisz nasze cierpienie, gdy grzech jak głód nam doskwiera. Broń nas od zła, jak od wojny, bo świat bez Boga umiera. To prawda. Świat bez Boga umiera. Wystarczy rozejrzeć się dokoła siebie. Wystarczy posłuchać lub poczytać choć trochę o tym, o czym donoszą nam media i jakie informacje dobiegają nas nie tylko z dalekiego świata, ale i z tego bliskiego, tego wokół nas. Często z naszego własnego, rodzinnego, sąsiedzkiego, ojczyźnianego podwórka. Świat bez Boga umiera. Zwracając się niegdyś do młodzieży rzymskiej, papież Benedykt szesnasty powiedział: Ileż razy ludzie próbowali zbudować świat sami, bez Boga albo przeciw Niemu. Rezultat naznaczony jest przez dramat ideologii, które ostatecznie okazały się wymierzone w człowieka i jego najgłębszą godność. Wy, którzy żyjecie w sercu środowiska kulturowego i społecznego naszych czasów, którzy eksperymentujecie z nowymi, coraz bardziej wyrafinowanymi technologiami, jesteście protagonistami dynamizmu historycznego, wydającego się niekiedy niszczycielskim. Nie jesteśmy sami i nie my sami budujemy historię. Bóg nie jest daleko od człowieka. Ojciec Święty podkreślał konieczność cnoty cierpliwości tych, którzy nie dają się pokonać przez pokusę, jak mówił, projektów technicznie doskonałych, lecz oddalonych od głębszej rzeczywistości, która nadaje osobie najwyższą godność. Nasz dom może zostać zbudowany na skale, Możemy planować naszą historię, historię ludzkości nie w utopii, ale w pewności, że Bóg Jezusa Chrystusa jest obecny i nam towarzyszy. A poszukiwanie oblicza Boga jest odpowiedzią na fundamentalne pytania także w czasach obecnych. Nie można się z tym nie zgodzić, że świat, jeśli chce przetrwać, musi odnaleźć Boga, odnaleźć Jezusa. Dlatego dziś w naszym rozważaniu wracamy do tajemnicy odnalezienia Jezusa w świątyni. Pierwsze cztery tajemnice radosne odnoszą się do okresu sprzed narodzin Chrystusa, Jego narodzenia oraz bezpośrednio po narodzeniu. Natomiast piąta tajemnica radosna przynosi nas niejako o kilkanaście lat do przodu, gdyż pokazuje pewne wydarzenie, które miało miejsce, gdy Jezus miał dwanaście lat. Zgubił się wówczas, kiedy wraz z Maryją i Józefem wracał z Jerozolimy do Nazaretu po pielgrzymce z okazji żydowskiego święta Paschy. Chrystus został odnaleziony dopiero po trzech dniach w świątyni, gdzie przebywał wraz z uczonymi w piśmie. Zadawał im pytania, przysłuchiwał się i dyskutował. Wszyscy byli zdumieni bystrością umysłu młodego Jezusa. Tajemnica ta oprócz wyjątkowej mądrości Chrystusa jako dwunastolatka pokazuje ogromne Twoje cierpienie, Maryjo, która szukałaś Twojego Syna. Jak łatwo jest zgubić Chrystusa. Wystarczy chwila nieuwagi, pokusa, grzech. I Chrystus schodzi na plan dalszy naszego życia. Ile razy doświadczaliśmy i doświadczamy właśnie tego w naszej codzienności. Ile razy gubimy Jezusa, zostawiamy Go, wybierając grzech, przyjemność, ułudę.
Może nam się nawet wydawać, że jesteśmy blisko Jezusa, my tacy porządni, że jesteśmy dobrymi chrześcijanami i nie dostrzegamy tego, iż Go zgubiliśmy, tak jak Maryja i Józef nie dostrzegli tego, że Jezus został w Jerozolimie. Maryja, która z bólem serca szukała swego Syna, dzisiaj pomaga nam powracać do naszego Pana i Zbawiciela. Jak wiele kosztować musiało bólu i strapienia Maryję i Józefa poszukiwanie zagubionego podczas pielgrzymki do Jerozolimy dwunastoletniego Jezusa. Ileż nadrobili kilometrów, mając ściśnięte bólem serce, by odnaleźć syna. Ileż przeszli dróg i ulic, szukając go wśród krewnych i znajomych. Ewangelista Łukasz podkreśla to wyraźnie w słowach swoistego wyrzutu, jaki Maryja czyni wobec Jezusa. Synu, czemuś nam to uczynił? Oto Ojciec Twój i ja z bólem serca szukaliśmy Ciebie. Zaskakująca jest odpowiedź Chrystusa. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Drogi Boże nie są drogami naszymi. Ojciec Ziemski z zatroskaniem szuka tego, który mówi, że On jest w tym, co należy do Ojca, tego niebieskiego. Dwunastoletni Jezus próbuje przekazać swym rodzicom to, co stanowi istotę Jego boskiego synostwa, ale tajemnica jest to tak wielka, że nawet tak pobożni i święci opiekunowie jak Maryja i Józef nie zrozumieli jednak tego, co im powiedział. Jest to doświadczenie, które towarzyszy nam w życiu nieustannie. Ileż razy pytamy Boga o sens tego wszystkiego, co się nam przydarza, o to, co pragnie nam powiedzieć poprzez takie czy inne wydarzenie, próbę, chorobę, zmaganie czy cierpienie. I nie dziwmy się sobie i nie oskarżajmy siebie, że tak często nie rozumiemy, że nie potrafimy znaleźć odpowiedzi na wiele naszych dlaczego. Nie szukajmy ich na siłę. Szukajmy Jezusa. Próbujmy odnajdować jedynie Jego obecność. To, że niezależnie od tego, czy pojmujemy, czy nie, On zawsze jest.
Może zagubił nam się trochę w prozie życia. Może szukamy Go tam, gdzie nie powinniśmy. Może straciliśmy kierunek i orientację. Szukajmy. Święty Josemaria Escriva napisał poruszające słowa. Gdzie jest Jezus? Maryjo, gdzie jest Dzieciątko? Maryja płacze. Na próżno obaj biegamy pomiędzy ludźmi od karawany do karawany. Nikt go nie widział. Józef, który usiłował powstrzymać łzy, płacze również. I ty też płaczesz. I ja, ja, mały i prosty człowiek, wypłakuję moje oczy i wznoszę ku niebu moje błagania, aby przeprosić za te wszystkie razy, kiedy traciłem go z mojej winy i kiedy nie płakałem. Jezu, obym Cię już nigdy nie utracił. Połączyły nas teraz nieszczęście i żal, tak jak przedtem złączył nas grzech. I z głębi naszego jestestwa wydobywa się ogrom szczerej boleści i żarliwych zapewnień, których niepodobna tu opisać. Gubimy Jezusa. Wszyscy rozumiemy, że tym, przez co Go tracimy, jest nasz grzech. Ale czy święty Józef i Maryja zgrzeszyli? Czy zrobili coś złego? Przecież nie. Nie porzucili świadomie dziecka w wielkim mieście, w Jerozolimie. To takie bardzo ludzkie, jakoś naturalne i też nam bliskie. Jedno myślało, że dziecko idzie z drugim, drugie, że z pierwszym, a gdy połapali się, że tak nie jest, przez moment sądzili, iż może towarzyszy któremuś z krewnych. To zgubienie nie było wynikiem grzechu, czyli świadomego złego działania. To wydarzenie jest dla każdego z nas wielkim ostrzeżeniem, że nawet tym bardzo gorliwym, pobożnym zagrozić może inne wielkie niebezpieczeństwo życia duchowego, jakim jest rutyna.
Ileż to razy gubi mnie właśnie pobożna rutyna. Przecież odmawiam pacierz codziennie, rano i wieczorem. Przecież idę w niedzielę do kościoła i że klepię ten pacierz bezmyślnie, a w niedzielę idę z przyzwyczajenia, a nie z potrzeby serca. Kto by to zauważył? Kto by zauważył, że po drodze zgubiłem gdzieś sens? Ileż to razy z kolei wpadam w rutynę pobożnych zachowań, które prowadzą mnie do nadmiernej pewności siebie, pewności, że wszystko jest dobrze, aż w efekcie nie zauważam, <laughs> że po drodze zgubiłem Pana Jezusa. Najukochańsza Maryjo, wielbimy Cię i łączymy się całymi naszymi sercami z Tobą i ze świętym Józefem, gdy przebywaliście w Jerozolimie podczas święta Paschy. Wielbimy miłość Twego Syna, Jezusa, do Jego i naszego Ojca. Kiedy Twój Syn, o Matko, znalazł się w świątyni, chciał zostać w domu Ojca, tak nazywał świątynię, ponieważ bardzo kocha Ojca, a żyjąc tu na ziemi chciał być blisko Niego. I chociaż, droga Matko, nie wiedząc, gdzie jest Jezus, przeżywałaś wielki ból, to Jezus pełnił wówczas wolę swojego Ojca. Wielbimy Cię i za to, że Twój smutek przemienił się w radość, bo gdy usłyszałaś, że wolą Ojca jest, aby Syn był w świątyni, to Ty wówczas te słowa zachowałaś w swym sercu i rozważałaś je. Maryjo, wraz z Józefem wróciliście i znaleźliście Jezusa, ale chyba można powiedzieć, że nie tego Pana Jezusa, któregoście szukali. Szukaliście zagubionego dziecka, ale w świątyni spotkaliście kogoś innego. Spotkaliście młodego, co prawda chłopca, ale takiego, który rozmawia z uczonymi w prawie, więcej nawet niż ja równy z równym. Ten wasz trud poszukiwania i wielkie zdumienie każe i mi samemu zapytać siebie, jakiego ja Jezusa szukam.
Jakiego znajduję? Czy szukam prawdy o Nim? Czy też zadowalam się swoimi wyobrażeniami i projekcjami, bo tak wygodniej, bo stworzyłem już sobie swój własny obraz Boga i nie chcę go zmieniać? Dlatego jeszcze raz stajemy przed Tobą, Matko, ze słowami tej fatimskiej pieśni na ustach. Ofiarujemy Ci siebie, grzeszni pielgrzymi tej ziemi. Wstaw się za nami u Boga, ratuj nas, Matko z Fatimy. Niech żadna siła na świecie, ucisk czy niebezpieczeństwo od Boga nas nie oderwie. W Nim pełne nasze zwycięstwo.